Witajcie drodzy szamofani w kolejnym odcinku Pysznej Szamy. Dzisiaj przygotuję dla Was prosty i szybki omlet. E, to jest fit omlecik. Moja druga połówka, która nagrywa dla Was ten program, powiedziała, że śmiało mógłbym wydać książkę na temat omletów, bo zrobiłem już ich dosyć sporo różnych, różnistych i powiem Wam szczerze, że można ich robić nieskończoną ilość. Dzisiaj jedna z moich opcji. Roztrzepuję dwa jaja. Jak powiedziałem wcześniej, to jest fit omlet, więc olej dzisiaj kokosowy. Łyżeczka wystarczy. Na patelnię jak olej się rozpuści, no to wyleję jajka. Do jajek dodam jeszcze odrobinę soli, odrobinę pieprzu. A a propos tej książki, to subskrybujcie kanał, bo jak będzie sto tysięcy subskrypcji, no to wtedy zastanowimy się nad tym, żeby faktycznie ją dla Was przygotować. Patelnia się nagrzała, wylewam na nią te dwa jaja. Już mi powoli się ścina, widzicie? O właśnie, tak o to chodzi. Teraz jeszcze na ten pyszny omlecik świeżo siekany szczypior. I tutaj mam mozzarellę w wersji light. Kładę ją dosłownie na środku, takie oto kawałeczki. Omlecik od dołu fajnie już mi się ściął, teraz nie pozostaje mi nic innego, żeby go złożyć z tej w tej patelni właśnie. O, gdzie jest mozzarella? Jedną i drugą część zakrywam właśnie w taki pyszny naleśniczek. Zmniejszam automatycznie palnik pod nim i przykrywam patelnię przykrywką, żeby po prostu jajeczko się ścięło, a mozzarella się rozpuściła. Koniecznie zostań ze mną. Jak fit omlet, to musi być trochę warzywek. Dzisiaj posłużę się świeżą rukolą. Dwie garści na tą jedną porcję w zupełności wystarczą. Odrobina cytrynki, jeżeli ktoś chciałby sobie skropić nią świeże warzywka. No i pomidorki koktajlowe. Ostatnio znalazłem takie truskawkowe. No w smaku są mega jak zerwane świeże z krzaka. pięć sztuk na porcję, na śniadanie, żebyśmy mieli siłę na przeżycie tego dnia. Wystarczy. Rewelacja. Czerwony, żółty, zielony. No piękne są te kolory. Ewentualnie jeszcze odrobina może iść na to. Tutaj mam taki balsamiczny ocet, a właściwie nie ocet, tylko taki jakby krem. O. Wsio. Mm. Jeszcze chwilę potrzebuję, bo to tutaj wszystko musi nam się ściąć. Przerzucę jeszcze omlecik na drugą stronę. O, rewelacyjnie już wygląda.
Omlecik na pewno już jest gotowy. Zobaczcie, jak napuchł. Od razu zrobił się większy. O, ser na pewno się rozpuścił. Kładę go na talerzyk. I jeszcze ostatni zabieg, czyli sprawdzamy, jak mozzarella rozpuściła się w środku. Przekrajam. Czy będzie widać, czy nie? Widać troszeczkę. Ciągnie się. O właśnie. I w ten oto sposób w waszej kuchni ląduje kolejny przepis na pyszne, proste i szybkie w przygotowaniu śniadanie. Dzięki za oglądanie, cieszcie się z tych przepisów, gotujcie dla siebie i dla swoich bliskich i koniecznie subskrybujcie ten kanał. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach Pysznej Szamy. Proszę.
Dziękuję.